Znajdujemy się przy Pepsi Arenie, stadionie Legii Warszawa, gdzie na co dzień grają i trenują mistrzowie Polski. 18 stycznia podopieczni Henninga Berga wyjeżdżają na obóz do Belek. Nie oznacza to, że obiekt ten pozostanie pusty. Co się będzie działo? Sprawdźmy. Jest z nami Maciej Kruk, koordynator Szkoły Podstawowej Akademii Piłkarskiej Legii Warszawa. Maćku, jakie atrakcje czekają na nas w styczniu na stadionie?
Witam. Zimą odbędzie się premierowa edycja obozów piłkarskich Legii Warszawa. Będzie to wydarzenie szczególne z tego względu, że po raz pierwszy odbędzie się tutaj, przy Łazienkowskiej, na obiektach, gdzie na co dzień trenują piłkarze pierwszej drużyny Legii Warszawa, gdzie na co dzień mamy możliwość szlifować diamenty naszej Akademii Piłkarskiej. Uczestnicy obozu będą podnosić swoje umiejętności pod okiem trenerów Akademii Piłkarskiej Legii Warszawa według systemu szkolenia, z jakim pracujemy na co dzień. Do współpracy zaangażowaliśmy również sztab pierwszej drużyny. Wojciech Zeb, dietetyk Legii Warszawa, przygotował dla nas specjalnie zbilansowane menu. Chcemy kształtować prawidłowe nawyki żywieniowe, chcemy budować świadomość młodych przyszłych sportowców. Wiemy, jak bardzo ważną rolę odgrywa dieta i prawidłowe nawyki żywieniowe w rozwoju młodego organizmu. Obozy piłkarskie Legii Warszawa to nie tylko zajęcia stricte szkoleniowe na boisku. Przewidzieliśmy również wideoanalizę, podczas której dzieci będą mogły zobaczyć, w jaki sposób starają się podnosić swoje umiejętności. Będziemy mogli zwrócić uwagę na elementy, które być może na co dzień nie są dostrzegane i które na co dzień nie są możliwe do tego, aby je wychwycić i stać się jeszcze lepszym zawodnikiem. Obozy piłkarskie Legii Warszawa są również doskonałą formą poznania historii naszego klubu. Zaplanowaliśmy zarówno wycieczkę po stadionie, jak i wizytę w muzeum. Dzieciaki będą mogły odwiedzić szatnię piłkarzy pierwszej drużyny, będą mogły zobaczyć miejsce, w którym na co dzień przebiera się Mirosław Radowicz czy Ondrej Duda. Program naszych obozów przewiduje również atrakcje pozapiłkarskie. Zaplanowaliśmy wizytę w interaktywnym Centrum Kultury Hula Kula. Planujemy również zajęcia, które odbędą się na pływalni. Zdajemy sobie sprawę z tego, że obozy piłkarskie to nie tylko podnoszenie umiejętności stricte technicznych czy taktycznych, ale przede wszystkim propagowanie zdrowego stylu życia, propagowanie spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu.
Dzięki zimowym obozom Legii Warszawa wasze dzieci będą mogły poczuć się jak prawdziwi mistrzowie.